Moi drodzy, wygląda na to, że twórcy Forzy Horizon jeszcze nie skończyli z tą serią i wrzucają nowy zwiastun. Jest to zwiastun aktualizacji, który ma się pojawić za dwa tygodnie. I yy, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Okej, to znamy.
I'm Ash Kennedy, game designer at Playground Games, and today I'm excited to tell you about a brand new feature for Forza Horizon five, Horizon Realms. For more than three years, our ever-evolving world of Mexico has received limited-time updates, including tracks to race on, seasonal themed decorations, and new areas to explore by yourself or with friends.
A, spryciarze.
But now, thanks to Horizon Realms, you'll be able to visit these updates whenever you like.
Tak, Revuelto, nowy samochód.
You'll be able to visit the Retrowave Highway, the Lunar Drift Arena, the Oval Track Circuit, the Stadium Summer Party, and so many more previous fan favorites set to return. We've also got a brand new, never seen before stadium track added to our roster.
O, to jest nowa rzecz, czyli tor na stadionie. Wcześniej mieliśmy tylko ten tor owalny, teraz będziemy mieli jeszcze jakiś taki dodatkowy.
On top of giving you access to these amazing evolving worlds, Horizon Realms features two new ways to explore and play. In skill mode, challenge yourself and others in a timed mode to bank the highest skill scores. Each evolving world will have its own leaderboard to climb, and each of your scores will also be recorded in the total skill score leaderboard.
Uuu, czuję tu potencjał dla cheaterów.
Here, you'll be able to see the top combined skill scores across all evolving worlds. And in free mode, you'll be able to visit any evolving world by yourself or in a convoy with up to eleven of your friends, and freely explore at your own pace. This update also features a set of new accolade challenges per evolving world. You can find those accolades under the Horizon Realms tab in the Accolades section. On top of the new player badges, you'll be able to earn Forzathon points by completing Horizon Realms accolades. But that's not all. You'll be able to earn four brand new, exclusive to Horizon Realms cars by completing some of these accolades.
O,
Horizon Realms is available to all players for free on all platforms from April twenty-fifth.
okej. Czyli co? Będziemy mieli samochody, które będzie się zdobywać przez wyróżnienia w nowym trybie, jak się okazuje, gdzie będziemy mogli grać razem ze znajomymi i robić na przykład zloty na dwunastu graczy. Czyli będziemy mogli sobie odpalić konkretny layout mapy, na przykład chiński Nowy Rok, nie, jak tam twórcy, albo ten taki klimat neonowy, to będziemy mogli sobie odpalić teraz z takiego specjalnego trybu. <laughs> Jestem ciekawy, jak będą działały faktycznie na tym te online rzeczy, bo wiecie, że czasami ciężko jest się zaprosić i razem w sesji pozostać w Forzie Horizon pięć. Ta aktualizacja powinna się nazywać Forza Horizon pięć PlayStation pięć aktualizacja, a nie na zasadzie, że to jest coś zupełnie nowego, bo to jest tak, taki recykling tego, co już było, plus cztery nowe samochody, więc które będzie można zdobyć w tym nowym trybie. To jest fajne, ale jak się przejedziemy parę kilometrów tym Revuelto czy nowym Huracanem, to faktycznie coś się zmieni w Forzie? No nie no, będziemy mieli to samo w Forzie, co było do tej pory, tylko dodali parę wyróżnień i połączyli właściwie wszystkie te takie update'y mapowe w jedną całość, w jednym takim trybie, do którego będziemy mogli sobie dołączyć. Oczywiście przetestujemy sobie razem PlayStation pięć wersję, nowe tryby i nową aktualizację w Forzie Horizon pięć już, moi drodzy, w przyszłym tygodniu. A tymczasem trzymajcie się, na razie. Cześć.